Papier rumiankowy Regina. Z każdej strony miękki, wytrzymały i pachnący. Kup i wygraj markowy mini tablet. Szczegóły na opakowaniach. Regina.
Odkryj nowe cynamonowe płatki Cini Minis Churros. Super chrupkość, oryginalny kształt. Aż trudno im się oprzeć. Nowość Cini Minis Churros. Chrup jak lubisz.
¡Qué extraño! Oh, Félix, qué listo, ¿eh? Los gatos harán las cosas más ingeniosas para que les den Félix. Puedes ver los filetitos de carne en salsa y cuánto le encantan. Los gatos astutos prefieren Félix.
The Cini Minis challenge you to eat them on the beat. Get the lens and show everyone who is the best eater.